To ja. Spokojnie, Marcin.
Rozwaliście hacza?
Tak, mamy klaszkę tutaj. Jakbyś ją wyciągnął. Cofnij, Marcin. Cofnij, sta obstawiam ci górę.
Ale ja jestem...
Jeden, jeden gra Freeza, jeden za Mią mainy.
A nie, dobra, Marcin, nie ty. To, Boże, to jakiś Maćko. Ja gadam do ciebie, a tu...
Marcin, patrzysz mi tam na prawej od filar? Na wprost?
No.
Tam, tam, tam jakby.
Tak, tak, tu na razie czysta.
Flaszka dead?
Close it.
Jagger dead?
Guide was closer.
E, Jeden jest za Mią w tym małym.
Still closer. Closer retard.
Hibana, masz na lewo, na lewo.
Closer.
Wiem?
Hibana, na...
Op four last stop standing.
Guys.